Był Kaufland za dychę, był Lidl za dychę, czas na Aldiego, dyszka. I wchodzimy do marketu, zobaczymy, co w Aldim uda nam się kupić za dziesięć euro. Pierwsze, pierwsze co bierzemy, dużą dwulitrową kolę, bo nie, lepiej na zdrowo, niech będzie cola zero za euro dziewiętnaście. Tutaj mamy Red Bulle po siedemdziesiąt pięć centów. Bierzemy takiego bez cukru, tutaj o, wszystko bez cukru od nowego roku. Tutaj są bułeczki po dwadzieścia dziewięć centów, takie lepsze. To weźmiemy ze trzy sztuki. Dobra, bułeczki są. Kinder Pingui jest po euro sześćdziesiąt dziewięć, sześć sztuk w jednej paczce. Też myślę, że fajny zakup. Czasem fajnie sobie coś takiego przekąsić. No i jeszcze tutaj Powerade'a można kupić za dziewięćdziesiąt dziewięć centów, całkiem tanio. Też wlatuje. Tutaj są takie chlebki za euro dwadzieścia dziewięć. One są smaczne. Tutaj mamy o smaku czosnku. Zobaczcie, ich jest naprawdę dużo. Też mogą powędrować jako taka przekąska. Żelki Haribo za siedemdziesiąt dziewięć centów. Niech będą te Smurfy. Czy jakieś inne. Dobra, niech będą takie żelki. Fantazja za siedemdziesiąt dziewięć. Tu są jakieś azjatyckie chrupki o smaku chili. Może bym spróbował. Nigdy tego nie jadłem. Pewnie będą niedobre, ale zobaczymy. Wiem, że to jakieś takie głupoty dzisiaj za tą dyszkę, ale ja wszystko w chałupie mam. Po prostu takie lepsze firmowe rzeczy chciałem zobaczyć teraz, po ile stoją. Po prostu takie lepsze rzeczy, wiecie, co reklamują, Powerade, Cola, Kinder. Chciałem zobaczyć, jakie ceny są w Aldim tych rzeczy i czy mi się uda to za dyszkę normalnie kupić. Dobra, zaraz lecę do kasy. Może jeszcze jedna rzecz i, i to wszystko będzie w Aldim. A jeszcze taki kefirek owocowy, niech będzie o smaku truskawki za pięćdziesiąt dziewięć centów. Nie jest aż taki duży, ale myślę, że wystarczający na dziś. Dobra, lecimy do kasy, żeby nie przekroczyć budżetu na te zakupy. Może nie wygląda to jakoś mega dużo, ale brałem takie już rzeczy, wiecie, nie podróbek, tylko tych oryginalnych firm. No i zobaczymy, ile za to wyjdzie. A wy pamiętajcie o obserwacji, polubieniach, no i następnym zakupem, no i następne zakupy już będą zdrowe. Kupimy jakieś zdrowe jedzenie, żeby zobaczyć, ile za takie sałatki, warzywa i wszystko co zdrowsze, ile wyjdzie i jak to z cenami tutaj jest. A teraz jeszcze na razie zadyszkę Aldi, jeszcze będzie netto zadyszkę, ale to już może w następnym tygodniu. No dobra, idziemy zapłacić. Tak wygląda to na taśmie, może nie ma tego mega dużo, ale jak widzicie, wszystko jest, to wszystko to nie podróbki jakieś, tylko te oryginalne firmy, więc to też swoją cenę ma. Ja już wyszedłem ze sklepu, jak widzicie, może nie ma tego dużo, ale jest tu takie, są tu takie produkty jak cola oryginalna, Powerade, Red Bull, Pingui, Haribo. No i myślę, że to też swoją cenę ma. Powiem wam, że jestem w... Powiem wam, że jestem zadowolony, wyrobiłem się w dziesięć euro, a na dodatek pamiętajcie, że jeszcze zapłaciłem za fant, za Powerade'a, Red Bulla i Colę, czyli siedemdziesiąt pięć centów.
Więc razem, nie odliczając Fanta, zapłaciłem dziewięć dziewięćdziesiąt, to i tak bym się wyrobił. Minus siedemdziesiąt pięć centów to jest dziewięć euro i piętnaście centów, dobrze liczę? Więc troszkę ponad dziewięć euro wy-, zapłaciłem za to wszystko, co tutaj jest w wózku. Mam nadzieję, że ok. Oczywiście to nie są zdrowe rzeczy, jak zwykle. Na zdrowe rzeczy przyjdzie czas już niedługo. Muszę jeszcze tylko zrobić w netto zadyszkę i wtedy już lecimy ze zdrowymi produktami, zdrowymi posi-, posiłkami, które też mogę robić. Jeśli tylko chcecie to oglądać, to nie ma problemu. Trzymajcie się do następnego, pamiętajcie o obserwacji, polubieniach. No i widzimy się już niedługo. Cześć!